Czas Wielkiej Nocy daje mi okazję do skierowania kilku słów, życzeń, pozdrowień do całej mojej parafii, a szczególnie do ludzi chorych, cierpiących, tych, których tutaj nie ma, bo z różnych powodów związanych z chorobą nie mogą przeżywać tej wspaniałej uroczystości we wspólnocie naszego Kościoła. Tych wszystkich ludzi serdecznie pozdrawiam i zapewniam ich o naszej codziennej modlitwie w ich intencji. Ewangelia Zmartwychwstania Chrystusa mówi nam o biegu uczniów do pustego grobu. Ukazuje również niewiasty, które idą tam wczesnym rankiem, aby namaścić ciało Chrystusa. To była ich droga do poznania prawdy, droga niełatwa. Ale to, co zobaczyli przy pustym grobie, pomogło im uwierzyć. I to tak mocno, że przez całe życie głosili Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Tak w Niego uwierzyli, że nawet oddali za Niego swoje życie. Chciałbym życzyć Wam, drodzy parafianie i drodzy chorzy, takiej wiary, jaką mieli uczniowie i niewiasty przy pustym grobie. Czas Wielkanocy jest również czasem takich drobnych zmartwychwstań, które przez te ostatnie dni Triduum Paschalnego dokonywały się w sercach tych, którzy przychodzili do spowiedzi świętej. Widzieliśmy na ich twarzach wiele radości z tego powodu, że przyszli, a Pan Jezus im wybaczył wszystkie grzechy. Chciałbym Wam życzyć na te święta, aby taka radość zapanowała w Waszym domu, w Waszym sercu. Chciałbym Wam życzyć dużo pokoju, radości, Bożego błogosławieństwa. Cieszy nas to, że te święta przeżywamy tutaj w naszym Kościele, kiedy on jest wypełniony po brzegi ludźmi naszej parafii, że tak wielu z różnych stron, nawet z zagranicy, przyjeżdża tutaj do naszej świątyni, aby te uroczyste dni świąteczne przeżywać w naszym Kościele. Tak, to jest piękny obraz tych świątecznych dni, kiedy jest nas tak wielu. Przychodzą tutaj, bo widzą w głównym ołtarzu Matkę. Do Matki zawsze się przychodzi, Matkę się zawsze kocha, o Matce się zawsze myśli. Chciałbym tym ludziom życzyć takiej wiary w Chrystusa Zmartwychwstałego, która będzie ich zachęcać do coniedzielnej obecności w naszej świątyni i do pogłębiania w tym Kościele swojej wiary i miłości do Boga. Wszystkich jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, życzę radosnych, miłych i spokojnych świąt.